Witam wszystkich bardzo serdecznie. To już trzeci odcinek naszego cyklu w Korku ze Skodą Octavią RS. Ja nazywam się Juliusz Szalek i zapraszam Was na kolejną serię Waszych pytań i naszych odpowiedzi. Na naszym kanale YouTube'owym Paweł Wnuk pisze, a ja jestem bardzo ciekawy, jak wygląda dynamiczne ruszanie. Dołączanie się do ruchu, przejazd przez skrzyżowanie na mokrej nawierzchni oraz na błocie pośniegowym. Wiem, teraz ciężko o śnieg. No, trudno się dziwić, jest lato. W porównaniu z wersją 1.8 TSI 4x4, która jest tańsza. A może okaże się, że w takich warunkach w mieście, a mokro jest w naszym klimacie dosyć często plus nierówne drogi, wersja RS jest zupełnie bezużyteczna w porównaniu z 4x4. Drogi Pawle, Octavia RS nie ma wersji 4x4. Jeśli chcesz pojeździć trochę bardziej w terenie, musisz wybrać sobie wersję Scout albo właśnie zwyczajne 4x4. To jest samochód o takim pazurze trochę sportowym. Wiem, zaraz powiecie, że przecież w porządnym samochodzie sportowym napęd 4x4 też jest ważny. Tutaj napęd jest naprzód, a jeśli chodzi o dynamiczne ruszanie, do setki ten samochód przyspiesza w 6,9 sekundy z manualną skrzynią biegów i myślę, że to wynik całkiem, całkiem rozsądny, biorąc pod uwagę oczywiście cenę tego auta. Zajrzyjmy teraz na nasz Facebook, bo tam też całkiem spory ruch. Dajcie mi tylko chwilę. Artur Rychliński. Dlaczego kosztuje aż tyle? To ciągle tylko Skoda. Drogi Arturze, Skoda Octavia RS kosztuje 105 tysięcy złotych. W wersji DSG trzeba dorzucić kolejne kilka tysięcy, a jeśli byś chciał RS-a w kombi z DSG, no to cena rośnie gdzieś powyżej 110 tysięcy złotych. Oczywiście bez wszystkich elektronicznych gadżetów, o których opowiadaliśmy Wam w ubiegłym odcinku. Piotr Marcin Kras, to już nie tylko Skoda. No, pewnie masz na myśli, że dużo tutaj technologii z Volkswagena, to oczywiście prawda. Karol Gajda, zauważ, że Skoda to nie byle jaki Fiat za grosze. Jakość kosztuje. No oczywiście. Artur na to. Czy za cenę RS-a nie da się kupić samochodu o większym prestiżu? No, ja myślę, że Skoda już chyba pokonała ten etap, kiedy borykała się z problemami prestiżowymi. Wystarczy zajrzeć do tego samochodu. Chociaż wiem, że są kierowcy, którzy nadal za zielonym znaczkiem na masce tego samochodu nie przepadają. Artur Augustyniak na naszym Facebooku też domaga się porównania z Golfem GTI i Leonem Cuprą. No, jeździliśmy zarówno Golfem GTI, jak i Leonem Cuprą i co tu dużo gadać, choć te samochody wszystkie są bardzo podobne, bo w końcu z jednego koncernu, prowadzenie jest naprawdę inne. Skoda jest większa, tej przestrzeni w środku jest więcej, przez co prowadzi się nie tak dynamicznie, nie jest tak zwartą konstrukcją jak Golf.
No i Leon oczywiście, który w tym roku wrócił do rywalizacji. I jeszcze na chwilę wracamy na nasz kanał YouTube'owy, bo tutaj Mati Kowalski zadał bardzo ważne pytanie dotyczące spalania. Ile to pali w mieście przy dynamicznej jeździe i spokojnej? Czy ma start-stop? Tak, system start-stop jest. A ile ten samochód pali przy spokojnej jeździe i przy dynamicznej? No, żeby to sprawdzić, musimy ruszyć nasze 4 litery i pojechać do Niemiec. W Polsce na autostradach maksymalna prędkość to 140 km na godzinę. W Niemczech są odcinki autostrady, gdzie można jechać ile fabryka dała. I to właśnie teraz sprawdzimy. Fabrycznie Skoda Octavia RS z tym silnikiem, dwulitrową benzyną z turbo, pali poza miastem 5,3 litra benzyny na 100 km. W mieście 7,7. Producent podaje, że spalanie mieszane to 6,2 litra. Nie udało mi się zejść poniżej 9 litrów. 8,5 litra to była naprawdę bardzo spokojna i płynna jazda. Oczywiście do osiągnięcia to spalanie, ale bez przyjemności jazdy. A w trasie? No, wystarczy, że teraz spojrzę w dane komputera. Proszę bardzo. Średnie zużycie paliwa 10,4 litra na 100 km. Zadawaliście nam różne pytania i padło też takie, ile taka Octavia RS spala paliwa przy maksymalnym wciskaniu pedału gazu. My też się nad tym zastanawialiśmy i postanowiliśmy to sprawdzić. Producent podaje, że Octavia RS rozpędza się do 248 km na godzinę. Kłamie. Auto jedzie szybciej. Nam udało się rozpędzić to auto do 257 km na godzinę. Jakie miało wtedy spalanie? 23 z haczykiem. My postanowiliśmy sprawdzić, ile Skoda Octavia RS będzie spalała przy mniejszych prędkościach. I gdzie będzie to spalanie relatywnie najlepsze w stosunku do prędkości, z jaką będziemy jechali. Zaczynamy od 50 km, piąty bieg. Mamy 50 km na godzinę, piąty bieg. Jak wygląda spalanie? No, jeśli ktoś się spodziewał 3 albo 4 litrów, no, jest w błędzie. Spalanie 5,5, 5,8, 60 km na godzinę, nadal piąty bieg, bo tak podpowiada nam komputer. Gdybyśmy wrzucili teraz szóstkę, silnik by się męczył. Więc 60 na godzinę, piąty bieg i spalanie Nieznacznie rośnie. Nie przekracza 6 litrów. 70 km na godzinę, szósty bieg. Ustabilizujemy tylko prędkość, żeby nie było ani z górki, ani pod górkę, bo to bardzo duże znaczenie ma przy chwilowym zużyciu. No i proszę, 5,9, czyli nadal nie przekroczyliśmy 6 litrów w zużyciu chwilowym. Kolejna dziesiątka, 80 na godzinę. I proszę, niespodzianka, spalanie spadło do 5,4 litra. 90 na godzinę. No i tak, przekroczyliśmy magiczne 6 litrów. 6,2. Mamy setkę, zużycie paliwa 6,4. Przekroczyliśmy 7 litrów. Spalanie chwilowe na szóstym biegu przy 110 7,3. 120, szósty bieg 7,7 litra na 100 km. Przy 130 przekraczamy 8 litrów, 8,3. Przy 140 znowu niespodzianka. To chwilowe zużycie paliwa wcale nie wzrosło. Wręcz mam wrażenie, że gdybyśmy pobawili się z aptekarską dokładnością, moglibyśmy odnotować spadek 8,2. Przy 150 km na godzinę chwilowe zużycie przekroczyło 9 litrów. 160, 10 km więcej i 0,8 więcej, równo 10 litrów. 170 na godzinę i kolejny litr więcej, 11. Przy 180 znowu litr więcej, nawet więcej niż litr, 12,4. Przyspieszamy, 190, 13,5. Przy 200 km na godzinę przekraczamy 14 litrów chwilowego zużycia paliwa. 210 i 16,5. 220 i prawie 19 litrów. 230, ponad 20 litrów na 100 km. No i słuchajcie, od 230 do tych 250 km spalanie jest praktycznie takie samo, bo ponad 20 litrów dochodzi do 25. Czyli jadąc z Warszawy do Poznania, dojedziemy do Konina. I bardzo dobrze, bo tam jest stacja paliw.